Samotność dotyka coraz więcej młodych ludzi.
Okna na tej ścianie środkowej.
Dlatego Braciorama wychodzi z nowoczesnym rozwiązaniem.
Między sypialniami <laughs> okna.
Tu, tu, tak.
Poczuj bliskość ze swoim sąsiadem jak nigdy dotąd.
Intymna chwila swoją kobietę, jakiś ten i nagle sąsiad ci puka w szybę. O, <laughs> przepraszam sąsiedzie, może przełączyć kanał?
W każdym momencie.
Na kibel?
Sypialniami.
Na kibel?
Nie.
Braciorama, twój lek na samotność.
Ref, ref.
To zobaczcie, jak tam żaba se radzi.
Zrobiłem takie drzwi jak portal do Netheru.
O kur... Mać.
Mocne, co?
O, ja pier... Gdzie to się patrzy? Tu? sto siedemdziesiąt siedem tysięcy dostaniemy, jak teraz skończymy.
No bo to materiały.
Fajne.
Ja bym to wszystko pojechał do Lombardu, pi... Tyle tych rzeczy tu jest.
Weź sobie życie sprzedaj, śmieciu.
To byśmy pojechali i to jak kilka koła.
Ja pier... Zaraz ci uprawnienia zabiorę.
Ej, można wiadro z cementem opi***ć, myślisz?
Myślę, że tak.
Kur, bierz cement. <laughs> Bierz wiadro z cementem.
Wsadzone.
Te drzwi do netheru.
Moim zdaniem są zajebiste.
Mocne gówno.
Ej, bo jest problem, musicie do mnie podjechać.
Co jest to?
Chłop chce, żebym mu zdemolował mieszkanie, a nie, nie ma schodów, żeby wejść na górę.
Mhm.
No to może być problem.
Mój synek Lukas z Ukrainy na Uberze będzie jeździł.
Lucy!
<laughs> Lucy. Zróbmy jakiś dom i niech to będzie głowa Creepera z Minecraft.
Niezłe.
Albo Herobrine'a.
Pier... tą demolkę, ile to jest roboty, czyli zbieranie śmieci to mnie chuj strzela.
Braciorama.
Braciorama.
Jeden brat robi to, drugi robi to. Tak się dopełniamy, tak braciorama.
Jakiś jeszcze mocny kursik, jakiś taki.
Jedź Łukaszek do mnie, pomożesz mi z tą demolką za trzydzieści koła.
A gdzie ty jesteś?
Mm,
<laughs> Chuje to.
Ja chcę furę za dwieście koła. Ja chcę najszybszy samochód w grze i to będzie moja taksówka. Nie wiem, jaki jest najdroższy samochód, znaczy najszybszy.
dwieście.
Ten za dwieście chyba najszybszy jest.
dwieście?
No.
Ten McLaren taki?
Te.
Tak, Łukaszek musi przyjechać.
Pomarańczową bestię taką.
Chodź, zejdziemy na chwilę, chodź.
Czemu? Co? Gdzie ty jesteś?
Pizzę, pizzę sobie opie... tu jedną.
Pizzę?
No.
A co daje pizza?
Jedna, ty, tu jedna została. Tu, tu, wejdź tu, tak ja. I tu masz pizzę jedną, wystającą, tu pierwsza z lewej.
On się buguje przez te worki. Zjadłem.
Zjadłeś?
Ta.
No to zapier... teraz z młotem.
Zjadłeś? No to spier... Typowy stary.
Chuj ojciec.
<laughs>
Robota w ry, bracie.
Jeżeli szukacie fajnej stronki do potwierania skrzynek i chcielibyście odświeżyć swoją kolekcję skinów, to zapraszam was serdecznie na CaseHack. Żeby grać, musicie mieć osiemnaście lat, gdzie z moim kodem P O W Y macie dwadzieścia procent przy doładowaniu. Na stronie obecnie trwa event Summer Spritz, gdzie możecie potwierać sobie skrzyneczki eventowe i dropnąć fajne skórki do broni. Poza skrzynkami eventowymi macie masę różnych innych skrzynek, nawet są skrzynki brainrotowe. W zakładce Skin Changer możecie dane skiny sobie powymieniać. No i oczywiście Case Battle, gdzie możecie z innymi graczami walczyć w trybie klasycznym, underdogu czy share o swoje skiny, o to, kto zgarnie główną wygraną. Pamiętajcie, grajcie z głową z moim kodem P O W Y na CaseHack.
Połowa śmieci jeszcze. Pojechałeś trochę z, tym śmie- z tymi śmieciami. czterysta prawie.
No wariacie, masz rację, jest niezła zadymeczka z tymi śmieciami. <laughs>
Zaraz sobie oczy wydłubię.
Zamknij się.
Nie masz psychy. Jedziesz jeszcze z jedną misją, Dawid, czy już nie?
Nie, wiesz, ale to wtedy zaraz je... No zaraz, no poczekaj, przecież dopiero skończyłem osiemdziesiąt paczek poładowałem.
Bo ja tylko zapytałem, śmieciu. Na chuj się spinasz do mnie.
Yeah, braciorama.
<laughs>
Wow, respektuję to.
osiemnaście pudeł.
O ja pier...
Co?
Nie dość, że muszę postawić w odpowiednim miejscu, to jeszcze muszę jej zrobić zdjęcie, że je dostrzemy.
No to gratuluję w takim razie.
Prawdziwy kurier, ty no, symulator kuriera.
Uber, Uber Eats, moje zamówienie zostało dowiezione. Robię foty.
Beka trochę, nie powiem. Chcesz pizzę?
Pizza, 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 pizza.
O, ja pier...
Co się stało?
O kur...
Patrz streama.
mać!
<laughs> Ja pierd...
Co robisz, Łukaszek?
Ty, poszedłem do nightclubu, wszedłem tu normalnie. Tylko że tu nic nie ma. Jest po prostu interior.
Bo jest dzień, są tańczą w noc. Nie powiem skąd wiem.
I tańczę w noc. Dobra, i tu musisz tyłem podjechać.
Jak on tam się ustawia. Chłop już pakę nawet otworzy.
Ja miałem otwartą cały czas, jak chodziłem z tymi paczkami, nie zamykałem ich.
Za daleko, kurwa.
Dobra, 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 ej!
Chciałem ci przyjechać, kur...
Teraz mnie zbugujesz, będę się, będę lewitował, będę w ciebie wjeżdżał, szmato. Zrobimy tak, Łukaszek pojedzie wmontować okna tylko.
Przecież ja mam wkrętarkę, to ja to zrobię w chwilę.
Wmontować, debilu, nie przykręcić. Wmontuję wszystkie okna, ja pojadę z tobą, ty od, odwieziesz tira, zostawisz tira pod, pod tym, całym załadunkiem i ja cię za, zgarnę dodge'em i pojedziemy o, skończyć dom, bo tir nam nie będzie potrzebny do twojego domu.
Nic nie rozumiem, co powiedziałeś.
Nie no, po rzuca oknami, rozumiesz? Chłop w kartonie okna i normalnie też szybę rzuca, rozumiesz?
No i to jest coś.
Co?
Płakuś płacze.
Le, lepiej dać bez okien na głucharzach.
Tak.
<laughs>
Nie ma okien, nie ma problemu, tak?
I co jest? Ty, jak ty zamontowałeś te okno? Tam mam z drugiej strony wkręty, ty.
Ty.
Nie wiem, po prostu podchodzę i ja pierdam. Nie patrzę z której strony klamka, nie wiedziałem, że to ma znaczenie.
Ja zakładałem wszystkie okna, było dobrze. Ten przyszedł, założył i człowieku tył naprzód.
Ten już gotowy na tynkowanie, widzę. Stoi przy tylko czeka na tynk. Bierz wiadro z gipsem, lecimy. Tutaj zrobiłeś już taką fajną, patrz. Zobacz, jak ci przez ścianę przeszła, widziałeś płytkę jedną?
O Boże.
<laughs> Który z was zajebał drugiemu plaskacza, czy mi się wydawało?
Ja tobie, ja tobie, <laughs> przez przypadek.
Aha, dobra, dobra, sorry.
Ja przypadek ci zajęłem, sorry.
Tak, tak.
Ale fajna kooperacja. Ty tutaj ten sufitowe, ja przypodłogowe, ten tutaj podłogę kładzie. To jest życie. Nie ma nic lepszego niż o szóstej rano takie rzeczy odpier... Coś pięknego.
Rel.
Ty zagipsowałeś wszystko już tym, tym Mateuszem, czy tylko kogoś teraz listwy?
A, listwę to ci zaraz zaję.
Ale co, ten gipsowałeś serio, czy nie?
Nie, na niby, na niby gipsowałem. Łukaszek, weź zamów ten sześć kaloryferów.
Co?
Zrobiłeś dach? Pokaż dach. O kur... ale dach. Oj!
Poczekaj, bo chyba teraz muszę kupić to? Nie wiem, nie, chyba nie.
Zamów sześć kaloryferów na razie.
Tak?
Co ty robisz?
Chodź tu!
Co?
Chodź tutaj do mnie!
Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu! Obróć się do tyłu.
Gdzie ci widzę?
Prawo! Obok tego Hummera stoję. Chodź tutaj.
Co?
Chodź tutaj.
Co?
Chodź tu. Spójrz.
Co? No zajebiście. O chuj ci chodzi. Ładnie robiłem okna, ale przy takim projekcie jak się wszystko jeba, to...
Co wygląda jak jakieś takie jakby, <laughs> jakby jakiemuś dziecku wyjęli plombę i mu w kryj się wykrzywił z oczami, kur.
Zamawiam kaloryfery.
Ale jest progres w porównaniu do pierwszego domu bez okien z przodu, tak? Co my zrobiliśmy?
Roz... Że oni mają osiemdziesiąt metrów kuchnię, a cztery szafki
<laughs> O kurde, zajebiste. Patrz, jaki Łukasz robi ten ogród.
Znaczy to nie ogród, tylko taki ganek.
Ale po co ty mnie hejtujesz, jak ja cię pochwalam? Patrz teraz to, patrz teraz to, patrz co kupiłem.
Trzy paczka.
<laughs>
Ty, bo jest problem.
No.
Bo ja myślałem, że te akcesoria kuchenne to się liczy lodówka i tak dalej, a wychodzi. Ale to w sumie i tak się doliczy chyba do mieszkania, nie?
Przecież właśnie to co kupuję, akcesoria właśnie dokładam, debilu.
No tak, ale ja myślałem, że chodzi o piekarnik, lodówkę i tak dalej, a to się nie, nie wlicza, to, to się będzie liczyć do mieszkania, czy nie?
Patrz.
Chyba będzie, nie? Skoro jest w mieszkaniu.
Tak, ale to nie mogłeś powiedzieć, że to nie jest potrzebne?
Ja nie wiedziałem.
<laughs> Tak nie masz przy mikrofala, to po...
Co, zabieramy?
zostaw już. Ta, zabieramy, sprzedajemy w Lombardzie.
Zamawiaj sofę.
No mówię, dwie sofy, co dalej?
Yy, szafki trzy.
<laughs> Jakie szafki? Szafy?
Szafka trzy.
<laughs> Ja pierd... Aha, to kategoria to jest szafka, okej. Ile?
Trzy. Dwa biurka.
No.
Dwie dekoracje.
No.
Dywanik.
Dywanik.
Tak. Lampa sufitowa. I przełącznik światła.
Lampa sufitowa. I elektronikę jeszcze, tak? Przełącznik już kupuję.
No i możesz przynieść, ja to ułożę.
O, taki chodnik. Zajebisty. A nie da się dalej tego zrobić już? To jest jakby granica?
Tak, no.
Ale gówno.
Co ty robisz?
Szafkę mam.
To wstrzymaj powietrze. <laughs>
Trzymaj se szycie, kurwa, zamknij ryj.
Według mnie mógłby, mógłbyś jeszcze ten zapakować wszystkie rzeczy niepotrzebne, na przykład na tego, tego Rama i do Lombardów jest opier... I może jeszcze jakieś siopa wleci.
Starczy, starczy już na, w tym domu tego.
<laughs> Chłop siedzi. Mm, mm.
Tak mnie dziwnie prowadzi ta nawigacja.
Gratuluję, idiotko. Gratuluję, gratuluję, mózgu! Prawo jazdy in the lace scoops. Znalezione w lace scoops.
Zaraz pójdziemy kupić działkę. Pojedziemy wybrać jakąś fajną.
Teraz pójdziemy kupić działkę, tak.
Tata kupi.
Tata kupi działkę. Tata kupi konika, proszę.
Konika.
<laughs> Kucyka tata zawsze chciałem mieć, tata.
Tata konia, tata konia.
Przecież mamy konia w domu, możesz mi go zwolnić.
Tato.
What the shit, that was huge.
Ika! Idź stąd!
Aha, gość bije psa, nieźle. Mamy to zszotowane, debilu, niszczymy cię w internecie.
Ja mam tam kurwa nagrane longiem, później teraz wstawię, powiem, że jest teraz pod duszem ją kolanem, kurwa, teraz trzy ziemi właśnie w tym momencie i...
Jestem ciekaw, czy mógłbym teraz na taksówce z tobą jeździć normalnie.
<laughs> Chłopak przyjeżdża i we trójkę siedzimy sobie tak o.
<laughs>
O macha, macha.
Chirurg.
Lekarz, chirurg, on mnie zabije, tato, on mnie potnie, kurwa, się do tyłu, tato, pomóż mi, tato, on siedzi ze mną, kurwa, wyjął skalpel, co się dzieje, tato.
O, co może być?
Synku, to jest niespodzianka, o której ci mówię. Wycinamy ci nerkę.
Operacja plastyczna bez pasudny.
<laughs> Aha.
Jebasz karada.
No i co tam u pana? Jak tam skalpel ostry? Nie, tylko nie moje nerki, proszę. Najlepszy przyjaciel mojego taty po prostu był tirowcem i opowiada, jak to jest niewdzięczna robota, że go w ogóle nie ma w chacie i że to pierd...
No to...
i że strzela do butelki w ogóle do słoików.
No tak jest.
A jak byłem dzieciakiem, grałem w Eurotrucka w kompie właśnie, to miałem takie, to jest piękne życie. Jeździsz samochodem i se żyjesz. I potem to właśnie realization.
Tak, no.
Zrób z jednego domu bliźniaki, sprzedamy dwa razy.
<laughs> Bez kitu.
<laughs> Ej, możesz chyba tak zrobić.
Dobra, robimy to?
Możesz chyba tak zrobić. Można pucha podzielić ścianą zewnętrzną.
No tak. Patrz.
Szkoda, że nie będziemy mogli dwóm rodzinom tego sprzedać.
Lustrzane odbicie?
Możesz zrobić.
Czy tak samo, tak o.
Lustrzane dawaj. Jak bliźniaki, to bliźniaki.
Ej, i nie róbmy, nie róbmy ścian wewnętrznych. Zróbmy po prostu jakby podział na pokoje, ale bez ścian. Żeby mieli taką klitkę, że wszystko jest wszędzie. <laughs> Jest tylko podział na terytoria, w sensie, gdzie jest kuchnia, gdzie jest salon, gdzie jest sypialnia, ale nie mają ścian <laughs> nigdzie. Taka klitka, normalnie najtańsza.
Ta, ta. Pato deweloperka, kumasz czacze? O, składzik, człowieku!
Siłownię je...
Dobra, dobra!
<laughs>
Dobra! Dobra, zajebiste!
Normalnie sztangi będą leżeć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No, czy ja mogę...
Okna na tej ścianie środkowej i będziemy mogli na siebie patrzeć, jak będziemy budować, rozumiesz? Stawiasz okno i okno, okno i okno, żeby po prostu można się było na siebie.
Tutaj?
Tak. <laughs> Tu i tu. I siedzisz i pukasz w okienko komuś. O, zajebisty, zajebisty mecz. I telewizory ustawimy w salonie, tak że można było przez te okno oglądać sobie nawzajem.
Ta, tu telewizor i tu telewizor, człowieku.
<laughs> I to telewizor.
Ta, zajebiste.
I siedzisz jakieś intymna chwila swoją kobietę, jakiś ten i nagle sąsiad ci puka w szybę. O, <laughs> przepraszam sąsiedzie, może przełączyć kanał, bo ten zje...
Jakbyśmy wie, mieli więcej hajsu, to bym poszedł zrobić temu Iwanowi tak trzypiętrowy dom.
Szczerze to mi się wydaje, że chuj z Iwanem.
Dawaj w sypialni okno, proszę cię. W sypialni okno jeszcze.
Nie jest.
Między sypialniami.
Na kibel? Na kibel?
Nie. Między sypialniami okna.
A tu, tu, tak. Ale to poczekaj, poczekaj.
No, Krystianku, śpisz? <laughs> I tak pukasz mu w szybkę. Śpisz i ci sąsiad wchodzi przez balkon.
Kurwa.
<laughs> Tak ci siedzi nad łóżkiem, po prostu na ciebie patrzy.
Przejebane.
Potem się budzisz i oj kochanie, coś w nocy krzyczałeś, jakoś, jakiś, nie wiem, krzyczałeś o sąsiedzie, nie wiem, co się, nie wiem, o co chodziło.
Mój ziomek tak miał, że miał wspólny balkon i normalnie ktoś mógł, mógł sobie wziąć i, i wyjść na balkon i patrzeć mu na sypialnię, jak śpi.
Zajebiste.
Ale to jest kurwa małe.
Pokaż to. Uwaga, obracam się na trzy, cztery, trzy, cztery. <laughs> My to na pół jeszcze przedzieliliśmy.
My to na pół. Ty wiesz, że to tutaj będzie...
Ej, czemu to jest takie małe?
Tu będą schody. To będą schody.
Czemu to jest takie małe?
Ej, dobra, legenda.
Ja pier...
Co ja zrobiłem, kur... Nie, ja tutaj robię Iwanowi chatę.
A, ty robisz Iwanowi, dobrze, dobrze. Yy, sklep internetowy.
Grubo Iwan będzie miał, powiem wam.
Smyram cię szczotą po twarzy. Mm, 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 jaki podbródek fajny masz. O.
Słucham?
Chodź, chodź tutaj z szmateczką troszeczkę tak wytrę. Mm.
Słucham.
Wypoleruję, wypoleruję ci podbródek. O. Mm. Wymaluję go, o, oszpachluję go tutaj, o, młotkiem ci wyburzę go.
O ty pier...
Mm.
Jaką okładzinę ewelacyjną, yy, ten, elewacyjną, jakąś taką przypałową w chuj, taka człowieku, bla, blaszany róż, jakby z blachy był.
Przypomnę ci, że mieliśmy tę chatę od pi... żeby jak najdrożej sprzedać.
To człowieku wezmę najbardziej obśrupane cegły, taka kamienica i będziemy wpierać kit, że to jest zabytkowa kamienica.
Yeah. Ale masz na przypięte kable, ty.
Zbugowało mi się troszeczkę, wiesz? Odcięło mi pępowinę. Cały czas mam kabel w ręce.
Trzeba cały czas mam k w ręce.
Beton trzeba robić. O, mieszalnik. No, no to kur, perfekto, włączę generatora. Ja, ja no wezmę tego, my, te, te mieszalnik i ja no tylko wymieszam betoniaro i ja, ja że będę kładł beton, nie?
Mhm.
My te zbrojeniu, my położyliśmy zaś te szalunki, żeśmy te zbrojeniu, teraz my będzie robić, to się nazywa wylewka, wielka wylewka.
Mhm. Zalewajkę. <laughs> Zalewajka.
Wylewajka, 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 wylewajka będziemy, wielka wylewajka.
<laughs> Wylewajka.
Ja, ja ci mówię,
Rzuco ino jeden jeszcze. Rzuć mi na dach. Ten, ten co masz w łapie.
ja rzucę,
O, amazing. Jeszcze jeden. Ino jeden, ino jeden. O, danke.
ja, ja ci rzucę, yeah.
Ja, ja zrobił, yeah.
Dawaj no do środka, bo tu ramy.
Yeah, jestem. Trzymamy się ramy, to się nie posramy, wiesz jak to mówią.
Nie posromy, nie?
Ho, ho, ho.
Ta.
Synu, proszę, podłoga to lawa, pomóż.
Nie znasz tego trendu na TikTok? Floor is lava, you know, you know.
Trendu na TikTok.
O kur... Łamałem sobie nogę przez ciebie.
Ale ładnie to wygląda, no nie możesz powiedzieć, że nie. Jest okej.
Je, je, synek, je, je.
Rzucam, ja, ty żeś złapał.
Żeś chyba nie rzucił. Kobe Bryant się w tym helikopterze zanim rzuciłeś chyba.
Na, ja, ja żem rzucił.
To chyba nie do mnie.
Przecież przeleciało przez okno, o co chodzi?
Chyba poleciało do sąsiada. Halo sąsiad? <laughs> Halo sąsiad. O, tutaj nie ma. Mam wrażenie, że Bugi po dzisiejszym wieczorze naszej pierdolnej gadki to wyjdzie, nigdy nie wróci.
Ja mam wrażenie, że Bugi chciałby mnie zabić. <laughs>
<laughs> Masz zamykane okna od środka przy schodach, to jak to wygląda.
Wiesz, zamiast szukać wszędzie negatywów, mógłbyś poszukać pozytywów.
<laughs> Zajebisty pozytyw, no.
Nie Oj, tu też otwarte na górze, aj karamba. Oj, tu też.
<laughs> Jak to wygląda?
Dobrze jest, dobrze, bo tam na siłownię idealnie jest.
Mm, cię posmyram tą miotłą. Mm.
Miotłą?
Albo szmatką po nosku. O yeah.
Miotłą.
Mm.
Pedo...
Co ty gadasz, jesteś moim synem, mogę ci macać ile chcę. Zamknij pysk, nie wściwiaj się nawet, bo będzie bardziej boleć.
Pierdolę, słucham. Jesteście tak odklejeni, jak jesteście sami razem, że to jest chuj.
Nie.
No tak.
No nie.
No tak.
Nie.
Zamknij pysk, kur- mówię, że tak.
No nie, myślę, że jednak z tobą jestem bardziej odklejony, w sensie tak bardziej pod względem takiego jeb... w ogóle. Z Łukaszem aż tak bardzo nieczęsto nie gadam, żebym go je... Chociaż czasami się zdarza. Przykładem mogą być takie Borderlands, na przykład, gdzie uważam, że mało gadaliśmy takich rzeczy. A szkoda, powinniśmy gadać więcej. Oj, roz... kafelki.
Dlaczego to zrobiłeś?
Bo mi się młotkiem machnęło nie w tę stronę, co chciałem.
No to dymasz i łatasz to.
Albo to łatasz, albo Łukaszek cię łata w dół.
To ja tego nie łatam.
Związek z Vanessą za chuj przykrywką.
Zrób taką może tu jedną dziurę. Możesz tutaj to zabrać jedno?
Kolego, poczekaj chwilkę, dobrze?
Dobra, przepraszam, synek.
Bo to nie jest takie proste, jakie się wydaje. Dobra, co to jest?
Co tu się stało? <laughs> O nie, o nie, synu, synu.
Hmm.
Bagowały mi się ręce.
No mi też. O.
A bo we dwójkę kliknęliśmy tę paczkę cegły, mieliśmy to samo.
Tak.
Je, gówno. Jedziesz ze mną na Lombard, czy zostajesz tutaj?
Nie wiem, lej ci beton.
Nie, tylko nie do gardła, proszę. Wsiadę, siadę, jedziemy robić dach, synek.
Szczerze, to ja nawet nie wysiadłem.
To ja tam wyciągałem, nawet nie pomogłeś mi.
Mhm. <laughs> Nawet nie zauważyłeś, zobacz.
Jakieś śmieci. Mhm. Jezu, ty te dałeś te dzwonki.
Tak.
Boże, coś pięknego.
Chill, broski.
Z mojej strony jeszcze. Ja jestem niepełnosprawny teraz przez ciebie.
Bardzo kur... dobrze. Masz jeszcze tutaj.
Możesz przestać mi robić na swoje podobieństwo, poje...
Że zawsze będziesz taki jak ja.
<laughs>
Pyk.
Teraz ze swoje zaje...
Ale ja już jestem.
Ja kończę tą chatę.
Nie ma chuj, nie masz psychy jej skończyć.
Chodź mi pomóc.
Nie ma chuj, nie będę kurwa tracił nocy i nocki za rybo, żeby beton wylewać, bo mnie popie...
Nie no, z godzinę pograć.
Nie, pierdolę już tą grę.
No chodź na piętnaście minut chociaż mi pomóc beton skończyć.
Nie, nie, idę spać.
No mamy
Wiesz, co mi się, Dawid, w ogóle śniło?
No.
Że trafiłem do domu czterech lasek, co nagrywają anime na
zajebiste, stary.
cztery takie suki.
Po chuj pytałem w sumie.
<laughs>